Dom 12. Skoro 11 był w jakości yang, 12 jest w jakości yin. Wchodzimy do oceanu, wchodzimy na najgłębsze możliwe głębiny, jakie są dla nas dostępne. Wchodzimy też w świat pustki, nicości, a jednocześnie wszystkiego. To jest ostatni dom horoskopu, który mówi o tym, że podróż się kończy. Ale zwróć uwagę, że 12 dom łączy się z pierwszym, więc z jednej strony to jest zakończenie podróży i od razu rozpoczęcie nowej. To jest znak nieskończoności. Tutaj nic się tak naprawdę nie kończy, kontynuuje się na kolejnych poziomach, w innych rzeczywistościach, nie wiadomo. To jest dom tajemnic, tego co nieświadome. Dom uniwersalnej miłości, dom połączenia z Bogiem, ale też dom, który wymaga wycofania. W astrologii klasycznej jest to przestrzeń kojarzona ze szpitalami, więzieniami, celami, jaskiniami właśnie, czyli izolujesz się od świata. Jeżeli jakaś planeta jest w tranzycie przez Twój 12 dom, to bardzo ważne jest to, żeby zadbać o taką część, w której chociaż na chwilę w ciągu dnia zamykasz oczy i jesteś bardzo w sobie, ale też w połączeniu z Bogiem, ze Wszechświatem, z naturą, z kosmosem. Wpisz dowolne. Połączenie z bazą, połączenie z duszą, to jest 12 dom. To jest też dom snów. Jeżeli masz jakieś planety w 12 domu, warto zainteresować się snami. Ale też 12 dom stoi naprzeciwko domu szóstego. W szóstym domu użyłam słowa służba, a tutaj ta służba się pogłębia i wjeżdża słowo poświęcenie. Poświęcę się dla dobra ludzkości, dla rodziny, dla miłości. To zależy od znaku zodiaku i planety, która stoi tam w horoskopie urodzeniowym, ale też złożę siebie w ofierze. To jest energia Chrystusowa, to jest ta miłość uniwersalna. Cierpię za miliony, medytuję, modlę się. Jest w tym domu jakiś rodzaj samotności, właśnie izolacji, tajemnicy, ale jest też potencjał, żeby dotrzeć do kolektywu.
Tu jest potencjał na to, żeby Twoje działania dotknęły mas, ryby, ocean. Tu nie ma granic. Dotykamy tego czegoś poza światem rzeczywistym, poza czasem, poza gatunkiem, poza tym, co można złapać. Dotykamy kolektywu na emocjonalnym, głębokim poziomie. Więc cokolwiek przechodzi przez 12. dom, wymaga zatrzymania, wymaga zwrócenia się do środka, wymaga połączenia z bazą, z górą, z Bogiem. Nazwij to tak, jak potrzebujesz.